Otula nas deszcz przy starym zamku gdzieś.
Jestem głodny wrażeń, nie zjada mnie stres.
Czy tego chcesz, czy nie? Dziś nocą zgubisz się.
Nurkujemy we mgle, weź głęboki wdech.
Chciałam tylko coś pozwiedzać.
Spakowałem rzeczy w plecaki.
Coś nas obserwuje z nieba.
Zapomniałem, że to Halloween.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc. Nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Pod łóżkiem siedzą strachy, nie patrz w dół! Dzisiaj potwory z szafy wychodzą na dwór. Chcę się dobrze bawić, więc włożyłem strój. Na twarzy maska, by się lepiej wtopić w tłum.
Choć nas gonią strachy, my się dziś bawimy znów. Goniły koszmary, ja chcę życie jak ze snu. Ludzie jak wampiry nad ulicą dziś latają w obłokach i chcą skraść sny, więc dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc. Nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Straszą mnie ich szczęki, chciałyby mnie gryźć. Przerażające dźwięki, pod uśmiechami kły. Co to, to nie, nie dam się zwieść. Wciskam gaz, nie dogonią mnie już nie.
Jak Michael Myers, dziś jestem niepokonany. Choć to nie jest moim życiem, to zapraszam na kanały. Chyba żyję w snach. Obok leży Freddy Krueger. Już się nie obudzę, moje życie na YouTubie.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc. Nie pozostało nic, muszę czekać na świt.